70% firm traci klientów, zanim w ogóle zacznie z nimi rozmowę. Zastanawiasz się, co kryje się za tym zjawiskiem? To nie cena odstrasza klientów. Problem jest brak zrozumienia, że marketing bez strategii działa jak samochód bez paliwa. Nie ruszy z miejsca. Marketing to nie koszt, a produkt, który wymaga przemyślanego systemu. W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć marketing, który działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Dowiesz się, jak podejść do niego w sposób systemowy, by przynosił realne efekty. Gotowy, by odkryć, co zmienia zasady gry? Zaczynajmy! Czy wiesz, że 80% działań marketingowych przynosi mizerne efekty, bo są traktowane jak koszt, a nie inwestycja? To kluczowy problem, który niszczy potencjał wielu firm. Wyobraź sobie, że próbujesz zbudować dom bez projektu. Może się udać, ale prawdopodobnie wszystko się rozpadnie przy pierwszym silniejszym wietrze. Tak samo jest z marketingiem bez strategii. Firmy często popełniają ten sam błąd. Traktują marketing jako zbiór pojedynczych akcji, wysyłają kilka postów, organizują promocje, ale nie budują spójnego systemu. Efekt? Wysokie koszty i zerowa przewidywalność wyników. To frustrujące dla wielu właścicieli firm, którzy widzą, jak ich budżet przepada w nieskuteczne działania. Weźmy przykład firmy, która zmieniła podejście. Była to firma z branży e-commerce, która wcześniej inwestowała w przypadkowe reklamy. Zamiast tego zaczęli traktować marketing jak swój główny produkt. Stworzyli proces przyciągania klientów, który działał 24 na dobę przez 7 dni w tygodniu. Kluczowe kroki? Zdefiniowanie grupy docelowej, optymalizacja treści i wdrożenie automatyzacji. Efekt? Wzrost sprzedaży o 230% w rok przy niższych kosztach pozyskania klientów. Dane pokazują wyraźną różnicę. Firmy stosujące podejście taktyczne osiągają ROI na poziomie 1 do 1,5. Te z systemowym podejściem 1 do 5, czasami więcej. Strategiczny marketing działa jak maszyna, która nie przestaje generować klientów, nawet gdy śpisz. Jak przekształcić marketing w produkt? Zacznij od zmiany perspektywy. Marketing to narzędzie generowania przychodów, które wymaga stałej optymalizacji. Musi mieć jasno zdefiniowaną wartość dla klienta i konkretne cele biznesowe. Twój marketing to produkt sprzedający inne produkty. Musi być dopracowany, mieć swój unikalny selling point i przynosić oczekiwane rezultaty. Niektórzy właściciele firm obawiają się kosztów systemowego marketingu, zapominając, że obecnie płacą więcej za doraźne działania. Strategiczne podejście pozwala kontrolować wydatki i przewidywać wyniki. To zmienia zasady gry w zarządzaniu firmą.
Wyobraź sobie zespół, który codziennie pracuje, ale nikt nie wie, czy ich wysiłki przynoszą efekty. Kampanie ruszają, handlowcy dzwonią, leady pojawiają się w systemie, ale kiedy pytasz, co faktycznie działa, a co marnuje budżet, odpowiedzi brak. To chaos, który widziałem w wielu firmach. Zespoły pełne energii, plany na papierze, a efekty przypadkowe. Spotkania się odbywają, prospecting trwa, ale brakuje systemu, który zmieniałby te działania w przewidywalne wyniki. W efekcie mnóstwo wysiłku idzie na działania, które mogą być nieefektywne, a ty nie masz narzędzia, by to ocenić. Kiedy coś nie działa, pojawiają się domysły. Klient był trudny, rynek zwolnił, oferta nie trafiła. Bez danych nie wiesz, czy problemem jest komunikat, wycena czy zła grupa docelowa. Każde potknięcie to nowa zagadka. Tutaj wkracza PDCA, prosty model iteracyjny. Plan, Do, Check, Act to praktyczne narzędzie, które wprowadza porządek w działaniach. Mniejsze firmy szczególnie na tym korzystają. Nie mają budżetu na błęd. Przykład? Zespół, który wcześniej działał chaotycznie, zaczął codziennie analizować wyniki. Po miesiącu liczba skutecznych kampanii wzrosła o 30%, a koszty spadły o 20%. Im bardziej zmienny proces, tym częstsza weryfikacja. Codzienne 15-minutowe retrospektywy, cotygodniowe podsumowania na tablicy, miesięczne analizy to nie biurokracja, ale sposób na unikanie strat. Dzięki PDCA zespół przestaje szukać winnych, a zaczyna szukać rozwiązań. Zamiast pytać, dlaczego się nie udało, pytają, co zmieniamy jutro. PDCA nie naprawi złych strategii, ale pozwala szybciej wykrywać problemy i testować rozwiązania. Dzięki temu marketing staje się systemem, który stale się rozwija, zamiast chaotycznie działać bez efektów. Zacznij od małego kroku. Codziennego przeglądu wyników. 10 minut dziennie wystarczy, by zobaczyć różnicę. Rozwój to cykl ciągłych ulepszeń. Te trzy błędy niszczą 90% kampanii marketingowych. Czy je popełniasz? Wiele firm zmaga się z niespójnymi strategiami marketingowymi i brakiem jasnego podziału obowiązków w generowaniu leadów, co prowadzi do sytuacji, w której nikt nie czuje się w pełni odpowiedzialny za proces. Pierwszy poważny błąd: brak systemowego podejścia. Firmy często traktują marketing jak zbiór przypadkowych działań. Wysyłają kilka maili, wrzucają posty na social media, ale bez spójnego planu. To jak budowanie domu bez projektu. Efekt jest słaby i nieefektywny. Badania pokazują, że firmy z niespójnymi strategiami tracą przeciętnie 30% potencjalnych klientów już na początku procesu. Drugi problem.
Brak przejrzystości cenowej. Gdy nie podajesz cen w komunikacji marketingowej, klienci często zakładają, że Twoja oferta jest zbyt droga. Przykład? Firma dostarczająca oprogramowanie dla biznesu poprawiła konwersję o 45%, dodając przedział cenowy na stronie głównej. Nawet jeśli nie możesz podać dokładnej ceny, wyjaśnij, od czego zależy koszt. To buduje zaufanie. Trzeci błąd. Brak przypadków użycia i referencji. Bez konkretnych przykładów sukcesu klienci mają trudność z wyobrażeniem sobie, jak Twój produkt może im pomóc. Firma szkoleniowa zwiększyła sprzedaż o 60%, dodając szczegółowe case study z wynikami osiągniętymi przez klientów. Dowody na skuteczność są kluczowe. Bez nich trudno podjąć decyzję zakupową. Jakie są konsekwencje tych błędów? Marnujesz budżet na nieskoordynowane działania, tracisz klientów, którzy uznają Twój produkt lub ofertę za zbyt drogą, a potencjalni klienci wybierają konkurencję, bo nie widzą wartości Twojego produktu. Zacznij działać. Stwórz mapę procesu marketingowego. Zadbaj o transparentność cenową i gromadź referencje. Po każdym udanym projekcie poproś klienta o opis korzyści. To Twoje najcenniejsze narzędzie sprzedażowe. Zastanów się, czy Twoja strategia unika tych błędów. Warto to przemyśleć i zapisać. Marketing to jedyny produkt, który generuje przychody z innych produktów. Dlaczego tak mało firm inwestuje w jego rozwój? Większość traktuje go jak koszt, a nie kluczowy element strategii. Tymczasem systemowe podejście zamienia marketing w maszynę do generowania leadów i przychodów, co pokazaliśmy na przykładach. Wybierz jeden element systemu: analizę wyników, proces PDCA czy komunikację cenową i zacznij go wdrażać już dziś. Wyobraź sobie, gdzie Twoja firma może być za rok, jeśli teraz potraktujesz marketing jako inwestycję. Każdy dzień zwłoki to stracona szansa. Czas działać. Przyszłość Twojej firmy zaczyna się dziś. A jeżeli chcesz, żebym Ci pomógł w którymś z tych aspektów, to link do bezpłatnej konsultacji jest w opisie filmu. Cześć!